Witam, zaprezentuję dzisiaj agregat uprawowy. Jest to agregat o szerokości 2,4 metra. Posiada przednie wałki. Wyposażony jest w trzy rzędy zębów sprężynowych. Z tyłu mamy wałki. Warto zwrócić uwagę, że są to wałki na docisku. Jest to dwie para wałków. Mamy również śrubę regulującą. Całość ramy jest również bardzo stabilna, wytrzymała. Sprzęt można obejrzeć w miejscowości Białopole przy ulicy Targowej 2A.